Korpus tego aparatu nie jest zbyt duży, więc ta wysokość aparatu, powiedzmy, nazwijmy to w ten sposób, ta miara wysokości nie jest zbyt duża i chwytając nawet osoba, która ma małe dłonie, no rzeczywiście jest tutaj problem i zazwyczaj lepiej byłoby chwycić w ten sposób, żeby palec wskazujący znajdował się pod tym pokrętłem na przodzie korpusu, tylko wtedy ten mały palec tutaj sobie lata od spodu, nie ma żadnego chwytu, no i nie jest to zbyt komfortowe, prawda? Więc bardzo prostym rozwiązaniem jest kupienie sobie po prostu tej metalowej płytki, która montowana jest na gwincie tym statywowym. I po pierwsze, płytka ta jest metalowa, zabezpiecza ona Wam spód korpusu przed zarysowaniem, przed uszkodzeniem. Po drugie, jest ona leciutka, nie dodaje Wam dodatkowej wagi do aparatu. Ja właśnie zamówiłem sobie tą płytkę na znanym portalu aukcyjnym, żeby zamontować ją tutaj do spodu aparatu, ponieważ ja mam do tego aparatu kupioną klatkę Small Rig. No ale nie ukrywajmy, że ta klatka jest już dosyć dużą obudową, dodaje trochę wagi do tego korpusu aparatu, a zaletą tego korpusu właśnie jest jego mały rozmiar i mała waga. Więc wydaje mi się, że nie zawsze trzeba ten korpus obudowywać w klatkę, a jeżeli chcecie mieć komfort w tym uchwycie i żeby ten mały palec tutaj nie latał pod korpusem, no to warto zaopatrzyć się w tą płytkę. Powiem Wam, że ja zamówiłem ją na znanym chińskim portalu aukcyjnym za jedyne 50 zł, więc myślę, że nie jest to duży wydatek.